Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, czy aplikacja DJI oferuje usługę obróbki wideo. Jeżeli przejdziemy sobie już do naszej aplikacji DJI, będziemy mogli znaleźć opcję Utwórz w lewym dolnym rogu. Jeżeli ją sobie wybierzemy, będziemy mogli tutaj tworzyć nasze wideo. Na przykład jeżeli właśnie coś nagramy z naszego drona i przerzucimy na nasz telefon, będziemy mogli wybrać sobie opcję utworzenia, następnie wybieramy sobie elementy i wybieramy dodaj. Czekamy, aż one się dodadzą. I teraz możemy normalnie korzystać sobie z tej aplikacji jako aplikacji do obróbki naszego wideo tutaj. Możemy zmieniać właśnie na przykład rozdzielczość, czy łączyć te wideo, dodawać różne przejścia, dźwięki, filtry i tak dalej. Oczywiście możemy też na przykład usuwać dane wideo, przedłużać je, czy też je skracać, a następnie możemy sobie je wyeksportować. Tak więc z aplikacji, która służy do sterowania dronem i do pobierania plików i tak dalej, możemy korzystać na wiele sposobów, właśnie na przykład tworząc w niej wideo. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!